Poniedziałek, 10 marca, wartości dodane. Zaczynamy nasz program, Paweł Sołtys.
Ignacy Morawski.
I dzisiaj naprawdę bardzo dużo aktualnych wykresów, można powiedzieć jeszcze ciepłych, wydrukowanych nad ranem z Narodowego Banku Polskiego tym razem.
Prosto z pieca.
Ponieważ tylko 4 razy w roku ekonomiści cieszą się jak w Dzień Dziecka. W Dzień Dziecka i 3 razy, kiedy publikowana jest aktualizacja raportu o inflacji. To właśnie dzisiaj jest ten dzień. Bardzo ciekawe dane. Natomiast zanim do tego przejdziemy, kilka bardzo miłych obowiązków w naszym programie. Pierwszy, znaczy obowiązków, stałych punktów. Pierwszym jest oczywiście serdeczne zaproszenie wszystkich naszych widzów na newsletter Ignacego Morawskiego.
Zapraszam na newsletter Ignacego Morawskiego.
Najkrócej rzecz ujmując,
<laughs> newsletter.spotdata.pl. Codziennie rano można otrzymać dane dnia, czyli informacje o tym, jakie są ciekawe dane, aktualne i co z nich wynika.
to ten adres. Za każdym razem są to inne dane, żeby było.
Wiele osób chwali sobie ten newsletter, powiem Ci.
No, też tak słyszałem. <laughs> Kilka osób też wspominało mi, że fajny ten newsletter Ignacego. Dobrze zaprojektowany, ładny i sensowne rzeczy można poczytać.
Warto spróbować.
Tak.
Może jakby co, można się wypisać.
A propos...
To nie jest tak, że jak już się zapiszesz, to nie możesz z tym nic zrobić.
Tak, i nie wpadacie w sieć i już wtedy mamy was w bazie i będziemy was spamować.
Nie analizujemy wszystkich zachowań później, tak.
Nie. Z rzeczy ciekawych również, za chwilę będzie oczywiście ekonomiczna prognoza pogody, ale najpierw patrzę jeszcze w dzisiejszy Puls Biznesu. Od razu jak sobie go otworzycie na drugiej, trzeciej stronie. Coś, o czym będziemy dzisiaj mówić. Pożegnanie z 5% wzrostem. Najnowsze prognozy dotyczące tego roku i przyszłego od ekonomistów SpotDaty, konkretnie Kamil Pastor.
SpotData. Od Kamila Pastora. Pastor naszych prognoz.
Tak, jest to pastor naszych prognoz.
Znaczy, ciekawym elementem tego artykułu jest taka mapa koniunktury, którą pokazujemy w naszych raportach, która jednym rzutem oka pozwala zorientować się, jakie są najważniejsze zmiany w trendach gospodarczych.
Tak, ja za chwilę tą mapę tutaj do naszej kamery, która pokazuje nasze biurko, może pokażę. Przepraszam za szelesty. Żółty kolor oznacza rozgrzanie, natomiast kolor granatowy schłodzenie. Położę to tutaj. Jak widać na pierwszy rzut oka dużo jest elementów rozgrzanych. Głównie rozgrzane są, niech nam spojrzy, wynagrodzenia, tak, stopa bezrobocia, Indeks koniunktury i widzę, że produkcja budowlana również mocno na żółto świeci, natomiast lekkie schłodzenie widać w eksporcie.
Rynek pracy generalnie. Tak. Tak.
Takie są. Spodziewacie się na ten rok, właściwie Kamil napisał 3,8% wzrostu. O tym będziemy dzisiaj między innymi mówić, ale zanim przejdziemy do łakoci z dzisiejszego raportu o inflacji NBP, prognoza pogody ekonomiczna. Musisz, o tak, przełączyć strzałeczkę.
Cyk.
Proszę bardzo.
Strzałka jest. Indeks zaskoczeń ekonomicznych, który pokazuje, czy dane z gospodarki zaskakują na plus czy na minus, w ostatnim tygodniu się nie zmienił, ponieważ nie napływały dane z gospodarki. <laughs> Więc pogoda nie uległa zmianie.
Bez zmian. Okej.
I to jest najkrótsze podsumowanie, ale generalnie ten indeks jest, ponieważ to jest taka wartość ciągniona. My zawsze w każdym momencie pokazujemy wartość za ostatnie 4 czy 5 tygodni. I ten indeks jest blisko zera, czyli średnio rzecz biorąc w ostatnim miesiącu gospodarka nie zaskakiwała.
No,
Ani na plus, ani na minus. To chyba dobrze, bo brak newsów to dobry news.
nie będę w takim razie przydzielał piłeczek. Tak uważasz? Nie zawsze, szczerze powiedziawszy. Ale co do prognozy pogody mamy przynajmniej jasność.
Jasność i pewność.
Dobrze. Dzisiaj będzie mniej wykresów od SpotDaty. Właściwie to był ostatni wykres od SpotDaty, który widzieliście.
Nie, ale te wykresy, które teraz zobaczymy, też wybraliśmy my.
No tak, ale nie my je przygotowaliśmy, dokładnie.
Nie my przygotowaliśmy, ale wybraliśmy. A liczy się, kto wybiera.
Dobrze.
Jak każdy, kto prowadzi biznes wie, kanał dystrybucji jest dużo istotniejszy często niż sama produkcja. Nie liczy się, kto produkuje, tylko kto sprzedaje.
Złota myśl na dziś. A wiesz, że dzisiaj jest Dzień Sołtysa?
Ha, no to gratulacje.
No więc właśnie, to jest ten program, w którym możemy takie rzeczy sobie mówić. Pierwszy wykres z projekcji inflacyjnej to są przewidywania analityków Departamentu Ekonomicznego NBP, przepraszam, Departamentu Analiz Ekonomicznych, co do tego, jak będzie rosnąć nasza gospodarka. Żółta linia to są najnowsze prognozy, a ta linia ciemnozielona, najciemniejsza na tym wykresie, to jest to, czego spodziewali się ekonomiści NBP w listopadzie.
Tak.
Nastąpiła wyraźna korekta w górę.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że ten raport o inflacji to jest jeden z ciekawszych dokumentów analitycznych na temat polskiej gospodarki. I dlatego przyciąga taką uwagę, ponieważ NBP zatrudnia bardzo wielu analityków i ten raport jest duży, dokładny i ciekawy.
Bardzo wielu dobrych analityków.
I ciekawy. Nie zawsze trafny, ale bardzo ciekawy. Każda analiza jest w jakiś sposób trafna, a w jakiś sposób nietrafna. Ale to, co jest najciekawsze w tym raporcie, to, że mamy wyraźnie wyższą ścieżkę wzrostu gospodarczego.
I to, co widać na tym wykresie, ta żółta linia pokazuje, tak jak powiedziałeś, projekcję obecną, czyli z dziś, czy sprzed paru dni, a zielone linie pokazują rozkład prognoz z listopada. I najważniejsza jest ta ciemnozielona linia. I widać, że w całym horyzoncie, właściwie do końca 2020 roku, wzrost ma być wyraźnie wyższy gospodarczy. Mniej więcej tak o pół punktu procentowego.
Mniej więcej, a do tego do pierwszego kwartału 2020, czyli za rok, cały czas będziemy gdzieś w okolicach 4%.
4%. I to jest między innymi zasługa tej hojnej polityki fiskalnej prowadzonej przez rząd. Hojnej, ponieważ wszyscy otrzymają jakieś pieniądze. Wszyscy ci, którzy łapią się na te programy.
Mają dzieci.
<laughs>
Albo są, <laughs> no właśnie. A ci, którzy się nie łapią na programy, nie otrzymają, w związku z tym prawdopodobnie zapłacą za te programy.
Nie otrzymają. Ale liczba osób, które się łapią, jest bardzo duża. No bo mamy ci, co mają dzieci, ci, co mają emerytury, ci, co mają rentę, ci, co pracują, ponieważ mamy niższy PIT.
Tak.
Także wydaje mi się, że chyba to będzie większość zdecydowana, zdecydowana większość społeczeństwa.
Czyli potencjalnie grupa wkurzonych jest dość niewielka.
No, można powiedzieć, że wkurzeni są ci, co powinni dostać więcej, a nie dostali. Na przykład nauczyciele i dlatego będą protestowali.
Dobrze. Czy twoim zdaniem przewidywania, tak, przewidywania co do tego, jak szybko będzie rosnąć gospodarka Polski, nie są lekko na wyrost?
I to jest bardzo ciekawe.
Przed chwilą mówiliśmy o tym, że wy prognozujecie 3,8.
Znaczy my agregujemy prognozę.
Bank centralny mniej więcej 4%.
To jest blisko.
Blisko, natomiast no jednak nie to samo.
Nie to samo. To powiem tak, żeby to skomentować, przejdźmy do dwóch wykresów dalej, albo trzech.
No, aż tak?
W momencie, gdzie jest ten wykres, który ja chciałem? O, to. Tutaj. To jest, mój drogi Pawle, wykres, który nam pokazuje, dlaczego zmieniła się prognoza wzrostu PKB. To znaczy te słupki nam pokazują, co odpowiada za zmianę w prognozie między listopadem a marcem. I spójrzmy na rok 2019. Oczywiście głównym powodem zmiany prognozy jest konsumpcja. A dlaczego konsumpcja? Bo transfery fiskalne podniosą niewątpliwie dynamikę konsumpcji. Ten wzrost prognozy dla konsumpcji to jest aż 0,6 punktu procentowego, z 3,8 na 4,4%. Natomiast to, co jest ciekawe i w jakiś sposób może zaskakujące, to że przy wyższej prognozie dla konsumpcji, wyraźnie wyższej, mamy też wyższą prognozę dla eksportu netto.
To jest zaskakujące, bo zazwyczaj konsumpcja napędza import.
To jest zaskakujące, bo wydawałoby się, że skoro przy gospodarce, która już operuje w pełni mocy produkcyjnych i nawet jest powyżej potencjału, taki impuls fiskalny polegający na wspieraniu, mocnym wspieraniu konsumpcji podniesie relację importu do eksportu, bo jednak część tych wydatków konsumpcyjnych zostanie przeznaczona na towary z importu. No okazuje się, że NBP sądzi, że takiego efektu netto, rzecz biorąc, patrząc na wszystkie łącznie mechanizmy, nie będzie.
Może
Wydaje mi się, że to jest pewien czynnik ryzyka, że tutaj może sytuacja wyglądać nieco inaczej niż w tej projekcji.
ja to tłumaczę może sobie w ten sposób, że NBP mógł lepiej przyjrzeć się sytuacji eksporterów i ich prognozy dla nich mogą być dużo lepsze niż wcześniej się spodziewano.
Dużo lepsze.
To import na pewno jakoś tam wzrośnie, napędzany konsumpcją, ale ten wzrost eksportu z nawiązką zrekompensował ten wzrost importu.
Czyli, że są lepsze perspektywy dla polskiego eksportu. Co by właściwie wynikało z tego, że dane za czwarty kwartał były bardzo dobre, jeśli chodzi o eksport. Ale ja myślę, że jeżeli mamy wyższy eksport, to w naturalny sposób powinien ten efekt być odzwierciedlony też w imporcie, czyli lepsza koniunktura w handlu zagranicznym powinna netto mniej więcej dodawać zero do prognoz. Natomiast przy tak dużym impulsie fiskalnym wydawało się, że te prognozy dla salda handlu zagranicznego będą gorsze. Ale nie są gorsze i to jest ciekawe. Natomiast w całym horyzoncie, i jeszcze jedna ciekawa rzecz, w całym horyzoncie niższa jest prognoza inwestycji.
Proszę bardzo. No i właśnie chciałem powiedzieć, że to jest klasyczny przykład, kiedy konsumpcja wypiera inwestycje, tak?
Tak.
Co widać jak na dłoni na tych prognozach.
Tak, czyli to jest, jakby rozłożyliśmy na czynniki pierwsze wzrost gospodarczy w Polsce.
Świetnie.
Teraz inflacja.
Teraz właśnie inflacja, bo raport się nazywa raportem o inflacji, nazywany bywa projekcją inflacyjną, dlatego że właśnie owa projekcja inflacyjna, czyli to, co w tej chwili wyświetla się za naszymi plecami, jest jednym z centralnych elementów.
A kulki?
Kulki, no tak, zdecydowanie plus.
Tak, to trzeba by jeszcze powiedzieć, co te kulki znaczą. One znaczą jakby informacje dobre i złe.
Tak jest. Biała informacja to jest, biała kulka to informacja dobra. Wyższa ścieżka wzrostu gospodarczego, więc jak najbardziej na plus.
PKB. A niższe inwestycje moim zdaniem. Czyli ja bym dał dwie piłki na plus, ponieważ mamy wyższe PKB i dobry eksport, a na minus inwestycje.
Niższe inwestycje, tak, no bo i eksport, ale wyparcie inwestycji, które miały być przecież oczkiem w głowie rządu, zapowiadał to przecież nie tak dawno temu premier, że to się nie udaje, więc a to przecież buduje nasz potencjał, inwestycje budują potencjał gospodarczy, więc jeżeli ma to rosnąć wolniej niż się spodziewano, to chyba niedobrze.
Tak. To jest zdecydowanie minus. Niedobrze. No i teraz inflacja.
Co z cenami?
To jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ projekcja inflacji, ścieżka inflacji prognozowana została bardzo mocno obniżona.
To jest tak, jeden z najbardziej zagadkowych wykresów.
I to w 2019 roku głównie.
Może zaznaczysz to bardzo mocne obniżenie.
Hops.
Ja może to zaznaczę wyraźniej.
To są wręcz...
Tutaj był listopad, a tutaj, proszę bardzo, tu jest żółty to marzec, a ten ciemnozielony listopad. Taki jest rozjazd.
I oczywiście tutaj mamy jedno główne zjawisko, które za to odpowiada, czyli zmiana prognoz dla cen energii. Jesienią NBP spodziewał się, że doświadczymy wyraźnych wzrostów cen prądu, a żeśmy tego nie doświadczyli, ponieważ w międzyczasie rząd wprowadził ustawę, która zablokowała podwyżki cen.
Krótko mówiąc, NBP nie spodziewał się ustawy.
NBP nie spodziewał się ustawy.
Tak, w październiku mniej więcej, bo wtedy się kończą prace nad listopadową edycją projekcji.
Tak. Ale to, co moim zdaniem jest zaskakujące, to że nawet jak odejmiemy te kwestie cen energii, czy mamy to rozbicie różnicy cen prognoz inflacji?
Mamy oczywiście, tylko
O, proszę. Tak jak żeśmy przed chwilą rozbijali zmiany prognoz PKB, teraz rozbijamy sobie zmiany prognozy inflacji. No i tu mamy te ceny energii, tak? Czyli to nam...
żółty klocek.
To generalnie jeszcze raz, ten wykres pokazuje, co odpowiada za zmianę prognozy między listopadem a marcem. Tak? Czyli dlaczego rzeczywistość wygląda w prognozie inaczej niż wyglądała 4 miesiące temu.
I proszę bardzo, tanieje żywność.
I tak, mamy...
NBP spodziewa się taniejącej żywności. To jest fioletowy ten klocek.
Tak, tutaj, ale to, co moim zdaniem jest ciekawe, to jest ten żółty, to jest ten zielony element. Znaczy niższa jest też ścieżka inflacji bazowej. Tak, czyli inflacji po wyłączeniu cen żywności i energii. Takiej inflacji, która ma odzwierciedlać, można powiedzieć, fundamentalne trendy cenowe w gospodarce, nie uwzględniające tych cen, które są zależne od światowej koniunktury na rynku surowców albo od zmian regulacyjnych. I fakt, że przy wyższym wzroście gospodarczym i silnym impulsie fiskalnym inflacja bazowa podąża niższą ścieżką, jest w pewnym sensie zaskoczeniem. Czyli presja inflacyjna, mimo że mamy podniesienie szacunku dotyczącego wzrostu gospodarczego, to spojrzenie na presję inflacyjną uległo zmianie w dół. I dlaczego tak się wydarzyło? Jedna z przyczyn, znów muszę przeskoczyć kilka, rozumiesz, wykresów. Ja tu miałem taki jeden dobry wykres, ale nie wiem, gdzie on jest. Czyżby on zniknął?
Zgłaszasz NPG chyba.
Cholewcie, on mi chyba zniknął, wiesz?
Tak. No cóż.
Co mogę zrobić? Dobra, to opowiem własnymi słowami.
Możesz opowiedzieć go własnymi słowami.
Otóż, dlaczego dzieje się tak, że wyższy wzrost gospodarczy i wyższy popyt konsumpcyjny generowany przez wydatki publiczne nie generuje dodatkowej presji inflacyjnej? Pomijając ceny energii. Dzieje się tak między innymi dlatego, pewnie jeden z powodów jest taki, że niższych cen energii będą doświadczały też firmy różne, które produkują towary. Natomiast NBP
No ale energia w kosztach firm to zdaje się tam 0,8% tylko.
podniósł szacunek dotyczący tak zwanego potencjalnego wzrostu gospodarczego w Polsce. Potencjalny wzrost gospodarczy to jest taki wzrost, na który stać kraj przy pełnym wykorzystaniu kapitału dostępnego, technologii, zasobów siły roboczej, w uproszczeniu. I teraz taka Takie uproszczone spojrzenie na trendy inflacyjne jest takie, że kiedy PKB jest wyższe od potencjału, to narasta presja inflacyjna. Kiedy jest niższe od potencjału, to presja inflacyjna maleje. No więc co się dzieje, kiedy NBP podnosi dość wyraźnie szacunek potencjalnego PKB? Ta różnica między faktycznym PKB a potencjalnym jest mniejsza. Czyli tak zwana dodatnia luka popytowa się zmniejsza. I teraz jeżeli spojrzymy sobie dokładnie na te prognozy, tutaj tego nie mamy na wykresach, ale jak ktoś sobie przeczyta ten dokument, to zobaczy, że szacunek luki popytowej między listopadem a marcem się obniżył. Innymi słowy, czynnik, który generuje taką fundamentalną presję inflacyjną, złagodniał. Mimo szybszego wzrostu gospodarczego, czyli rośniemy szybciej jako gospodarka, mamy wyższy popyt, ale też NBP uważa, że właściwie to na więcej nas stać.
To co takiego wydarzyło się?
Więc ta skala przegrzania gospodarki nie jest tak duża.
To co takiego wydarzyło się, że NBP miał podstawy do tego, żeby zwiększyć szacunki potencjalnego wzrostu gospodarczego? Bo zazwyczaj potencjał gospodarczy rośnie wtedy, kiedy, nie wiem, firmy więcej inwestują, zwiększają się moce produkcyjne, nie wiem, zwiększa się jakoś skokowo wydajność pracy, no nie wiem, gospodarka jest bardziej wydolna, a nie mieliśmy jakichś takich spektakularnych wydarzeń natury makroekonomicznej, które by uzasadniały podnoszenie potencjału gospodarki w krótkim okresie.
No właśnie ciekawe, że zanim odpowiem na to pytanie, możemy jeszcze dorzucić piłkę białą na niską inflację.
Ale rzeczywiście, dlaczego białą? Niska inflacja?
No, brak podwyżek cen prądu to jest dla gospodarstw domowych korzystne.
A, no okej.
Natomiast jeżeli chodzi o potencjał, to jest ciekawe, bo ten szacunek potencjału, to na co nas stać, zarówno jeżeli chodzi o poziom PKB, jak i jego dynamikę, został podniesiony, mimo że <laughs> szacunki, prognozy dotyczące wzrostu inwestycji zostały obniżone.
No więc właśnie, jest to coś...
Czyli mniej przyrostu kapitału, większy przyrost potencjału. Dlaczego? No to pewnie trzeba by zaprosić do programu autorów projekcji, ale sądzę, że jednym z powodów zapewne jest podniesienie prognoz dotyczących wydajności wykorzystania, efektywności wykorzystania zasobów pracy i kapitału. A dlaczego te szacunki zostały podniesione? Ciężko powiedzieć. Mi się wydaje, że jeden z powodów jest taki, że analitycy obserwują gospodarkę i patrzą, że przy bardzo wysokim wzroście gospodarczym ta presja inflacyjna nie jest generowana. Więc to prowadzi ich do wniosku, że skoro w poprzednich kwartałach, czy nawet 2 latach mieliśmy wzrost gospodarczy przekraczający 5% bez wyraźnego wzrostu presji inflacyjnej, to znaczy, że ten potencjał gospodarki jest wyżej niż im się wydawało. Tak bym może spróbował odtworzyć ten tok myślenia, ale nie jestem na 100% pewien, czy tak to wygląda.
Być może autorzy projekcji, dyrektor Szpunar lub ktokolwiek inny będzie chciał się do tego odnieść. Natomiast my mamy jeszcze kilka wykresów dla Was. Jeden z nich pokazuje...
To jest ten potencjał, ale to jest niestety wykres z listopada.
Ach, tu masz produkt potencjalny.
Tak, ale to właśnie jest listopadowy.
Listopadowy, no dobrze.
Natomiast wykres, który jest ważny z punktu widzenia tego, co będzie działo się w najbliższych kwartałach z polską gospodarką, mianowicie ciekawy zbieg okoliczności, można powiedzieć, że po raz kolejny, bo polska gospodarka ma takie szczęście, że w momencie flauty we światowej koniunkturze albo jakichś przejściowych problemów u naszych głównych partnerów handlowych, zazwyczaj przypada wtedy pik wydatkowania funduszy unijnych, co pozwala nam świetnie łagodzić tego typu wahnięcia koniunkturalne.
Pomyliłem się.
Rozmawiałem z ekonomistami PKO BP i oni wskazywali, że impuls fiskalny plus te środki unijne, większe wydatki, plus względnie słaby złoty, patrząc na ostatnie lata, powodują, że polska gospodarka jest praktycznie kuloodporna na takie sprawy jak umowa handlowa między Chinami, Brexit i te sprawy. No, na pewno to jakoś tam odczujemy, ale nie aż tak w związku z tym, co dzieje się właśnie chociażby z napływem środków unijnych.
To jest ciekawe, bo to, co jest interesujące na tym wykresie, to też, że ten wzrost jest bardzo wysoki też w 2019 roku. Wydawało się, że ten napływ nie będzie miał tak wysokiej dynamiki w tym roku. I zresztą ta poprzednia listopadowa projekcja też była ostrożniejsza pod tym względem, ale widać, że te fundusze unijne, napływ tych funduszy unijnych będzie wciąż generował wysoki popyt inwestycyjny. Nawet jeżeli ten popyt będzie ten popyt będzie niższy niż oczekiwano, ale on mimo wszystko będzie wyraźnie dodatni. I szczególnie z tego, co pokazuje NBP, mają wzrosnąć wydatki finansowane z Unii Europejskiej przez przedsiębiorców. Tak? No więc to na pewno będzie czynnik wspierający gospodarkę. Chociaż zobacz, w 2020 roku ta dynamika już właściwie maleje i to jest jakiś pewnie czynnik ryzyka dla wzrostu gospodarczego.
No, jeżeli wtedy trwać nadal będzie flauta w światowym handlu. Natomiast co do osłabienia inwestycyjnego, bardzo ciekawe zdanie z dzisiejszego biuletynu ekonomistów Credit Agricole, którzy również zrewidowali swoje prognozy wzrostu gospodarczego na ten rok w górę oczywiście, ale nie o 0,5% mniej więcej jak NBP, tylko bardziej 0,3, twierdząc, że okej, część tego impulsu fiskalnego pewnie zostanie sfinansowana z rezerwy na twardy Brexit, który się zdaniem ekonomistów tego banku nie wydarzy, oraz z zysku NBP, który będzie sowity, kilka miliardów złotych. No ale nadal zostaje te kilkanaście miliardów, które trzeba będzie wydać i ekonomiści Credit Agricole spodziewają się, że rząd zrezygnuje z części jakichś inwestycji i to może wpływać na inwestycje.
No tak, ale pamiętajmy, że w zeszłym roku deficyt budżetowy wyniósł 10 miliardów złotych.
Czyli tyle co nic.
W tym roku jest planowany na 28, czyli to już jest 18 miliardów, już jest 18 miliardów miejsca.
Czyli 3 razy tyle co nic.
Dodajmy do tego jeszcze zysk z NBP nieplanowany. I przy utrzymaniu wysokiego wzrostu gospodarczego powyżej 4%, sfinansowanie tych wydatków bez powiększania deficytu w tym roku i bez jakichś szczególnie mocnych cięć wydatków wydaje się w miarę realne.
Realne, gdyby nie istniało coś takiego jak stabilizująca reguła wydatkowa i to raczej jest ogranicznikiem.
No tak, ale to mogą zmienić regułę wydatkową.
Wydaje mi się, że opór przed zmianą tej reguły będzie w Ministerstwie Finansów bardzo silny, bo przynajmniej z moich obserwacji wynika, że minister Teresa Czerwińska stara się trzymać wysoką dyscyplinę, jeżeli chodzi o...
Nie, bardzo, bardzo dobrze będzie opór, tylko jakby ostatnie tygodnie pokazują, że Ministerstwo Finansów nie ma zbyt wiele do powiedzenia w projektach zmian polityki fiskalnej.
Może tak być. Wszystko się okaże. Na koniec coś zupełnie z innej beczki, z beczki handlowej, ponieważ w piątek późnym wieczorem pojawiła się informacja z biuletyn z PKO Banku Polskiego, z ekonomistów tego banku, którzy sprawdzili, jak ich klienci używają kart płatniczych. PKO BP jest największym wydawcą kart kredytowych w Polsce. W związku z tym oni zorientowali się, że można w sumie sprawdzić, jakie są zwyczaje zakupowe, lepiej prognozować sprzedaż detaliczną i tak dalej. Bardzo są z tego zadowoleni. Sprawdzili, co dzieje się z handlem w niedzielę. To jest fragment mówiący o tym, jak oni zabrali się za analizę tego, czy handel w tych najmniejszych sklepach ustał w związku z tym, że pojawił się zakaz handlu w niedzielę. Pojawiły się takie opinie, że zakaz handlu w niedzielę zabił małe sklepy, a wzmocnił sieci handlowe, duże dyskonty i tak dalej. Otóż ekonomiści banku stwierdzili, że w tych małych podmiotach obroty mierzone płatnościami kartą są wyższe niż w całej grupie badanych sklepów, gdzie są wszystkie podmioty, i duże, i małe. I to wyraźnie o 3,5 punktu procentowego, 23,5 kontra 20. Czego nie uwzględnili ci
Czyli, że szybciej rósł handel w małych sklepach.
ekonomiści? Tak. Przybywało transakcji, płatności w niedużych, tak.
Albo inaczej, w niedużych. Niedużych. Mhm.
I cóż, pojawiła się hipoteza, że to dlatego, że rośnie ukartowienie tych małych punktów i że to nie wynika z tego, że są większe.
Nie, znaczy pierwsza hipoteza ich jest taka, że po prostu handel w niedzielę bardziej ograniczył, uderzył w duże sklepy niż małe, czyli dokładnie odwrotnie niż to, co się mówi teraz.
Tak. Tak. Dokładnie. A druga hipoteza jest taka, o której nie ma słowa niestety w tym opracowaniu, ale druga hipoteza jest taka, że to fakt, że małe sklepy coraz częściej wyposażone są w terminale. Jest przecież program Polska Bezgotówkowa, który również refunduje częściowo Instalację takich terminali, no powoduje to, że ten obrót kartowy rośnie dlatego, że pojawiają się możliwości płacenia, a nie dlatego, że rosną obroty, bo ludzie częściej kupują w niedzielę.
I to może być ciekawa hipoteza.
Tak jest. Natomiast druga ciekawa obserwacja jest taka, to też jest wykres z tego opracowania, że niedziela handlowa, ten słupek nas interesuje. Właściwie wszystkie słupki są ciekawe, ale że zakaz handlu w niedzielę nie wpłynął na zwyczaje zakupowe. To znaczy, że mniej więcej podobny odsetek transakcji wydarzał się w niedzielę handlową, zanim był zakaz, czyli we wszystkie niedziele, jak po zakazie, w te kilka rodzynków w cieście lub w tej chwili jeden rodzynek w miesiącu, mniej więcej odsetek transakcji jest taki sam. To jest dosyć, dosyć ciekawe, bo intuicja podpowiadałaby coś innego, że jednak te zakupy przesunęły się na sobotę czy wręcz na piątek.
Ciekawe jest to, że wzrost <laughs> udział soboty, a spad piątku, co sugeruje, że część osób, nie wiedząc o tym, że jest wolna, że jest handlowa niedziela, idzie w sobotę po prostu do sklepu.
No więc właśnie.
Zamiast powiedzmy.
Tak. Na koniec jeszcze wątek humorystyczny, ale biznesowy jak najbardziej. Strona trzecia Pulsu Biznesu. Gwiazda łososia gaśnie na krajowym rynku. Makrela też miewa się słabo. Obie po prostu drożeją na potęgę. Mówiliśmy o taniejącej żywności, to tutaj jest epizod o drożejącej żywności w sektorze rybnym. Tekst oczywiście niezawodnej Michaliny Szczepańskiej, strona trzecia Pulsu Biznesu, a kto nie ma papierowego wydania, no to niech oczywiście sprawdza pb.pl, do czego serdecznie zachęcamy. To tyle na dziś. Za tydzień mnie nie będzie.
Dziękuję bardzo. No to się spotkamy za 2 tygodnie.
Spotkamy się za 2 tygodnie. Dziękujemy bardzo.
Albo za 3.
<laughs> Dziękujemy.
Bo ja nie wiem, czy będę za 2 tygodnie.
Jak to nie wiesz?
Nie jestem na 100% pewien.
O, to jest niepewność gospodarcza. Właśnie tak to wygląda. Żegnamy się w takim razie. Widzimy się za czas jakiś w programie Wartości Dodane. Dziękuję za dziś i życząc udanego tygodnia. Paweł Sołtys.
Ignacy Morawski. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.